Powodzenia, mam nadzieję, że nam się uda, że młodzi ludzie się dostaną do Rady Miasta i masz tu Pawełka, żebyś wiedział, na kogo głosować.
Dokładnie, mam nadzieję, mam, ode mnie także, proszę.
A ja zagłosuję na Grześka.
<laughs> Proszę bardzo.
Słodkie chłopaki, Grzesiek i Pawełek, rozdajemy dzisiaj Pawełki i Grześki i tak chcemy troszeczkę przekupić naszych wyborców, ale tak bardziej żartobliwie. Dzień dobry. Nazywam się Paweł Wysocki, kandyduję do Rady Miasta z tego okręgu. Poproszę was, proszę bardzo. I Pawełek, żeby pan moje imię pamiętał dobrze.
Dziękuję bardzo. Dziękuję. Dzisiaj koniec kampanii wyborczej, okręg numer dwa, ciężka kampania za nami. Dzisiaj chcieliśmy tutaj właśnie podsumować kampanię. Chcemy też sobie gdzieś tam podziękować z Pawłem Wysockim za kampanię Fair Play, która udała nam się w tym okręgu, bo razem startowaliśmy właśnie i myślę, że właśnie w ten sposób powinna gdzieś tam być kampania prowadzona, gdzieś tam właśnie w takich, na takich zasadach właśnie sportowych. Dzień dobry, kandyduję do Rady Miasta, Grzegorz Maćkowiak, mam dla Pani list i słodki upominek, jeżeli Pani by chciała. Proszę bardzo.
Młodość to jest świeżość i tak ma być. Starych y, odstawić tam jakichś tam palikotów, dziadów, co, co y, zamęt sieją, a oni przynajmniej mają, mają wizję. Młodzi.